Właśnie skończyłam pracę. Na sobotę to będzie na tyle, ponieważ pracujemy tylko do południa i teraz zaczyna się najlepsze. Idę do domu, zrobię sobie kawkę, posprzątam, a później wybieramy się na termy. Kawka wypita, dom posprzątany i pomału będziemy się pakować. Bierzemy ze sobą kostiumy kąpielowe, wiadomo, ręczniki, jakieś rzeczy do mycia się później po wszystkim. Termy, na które się wybieramy, znajdują się niedaleko od nas, to jest jedynie piętnaście kilometrów, także to jest dosyć blisko, z czego się bardzo cieszymy. Wybieramy się tam przeważnie raz w miesiącu, najfajniej właśnie jeździ się w okresie zimowo-jesiennym, ponieważ to jest super uczucie, kiedy wchodzicie do gorącej wody, a te całe termy, baseny znajdują się właśnie na zewnątrz. Także jest fajnie, fajne uczucie, kiedy tutaj czasami pada jakiś deszczyk czy śnieżek na głowę, a my siedzimy i moczymy się w gorącej wodzie. Przy okazji tam są trzy rodzaje saun, są dwie suche, jedna mokra, e, turecka. I jedziemy tam po godzinie osiemnastej, ponieważ po osiemnastej wstęp jest tańszy, jest za osiemnaście franków e, i możemy tam zostać do godziny dwudziestej pierwszej. Z kolei cały dzień kosztuje normalnie dwadzieścia pięć, także to jest fajna, fajna oferta i jedziemy z tego korzystać.
I feel good.
I feel good. Baby. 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 I feel good. Baby.